Stanisław Jachowicz, Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło, co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Pomyślność w leczeniu od tego zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę, musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.
Wiesław Drabik. Wilk. Wilk to taki leśny pies. Bardzo niebezpieczny jest. Jak wiadomo, cała szajka groźnych wilków mieszka w bajkach. U nas żyją w wilczych stadach, a najwięcej ich w Bieszczadach. Bo to dzika okolica i tam wyją do księżyca. Urządzają polowania. Kto wilkowi by zabraniał?
Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności.
Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła, widział kto takiego osła? Przyszła krowa. Tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała, a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia, tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła. Kwoka wściekła coś o łbie baranim rzekła i dodała, próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Wiesław Drabik. Świnia. Było raz różowe prosie, które mycie miało w nosie. Dużo jadło i kwiczało, ale umyć się nie dało. Mama prosi, umyj ryjek, ale prosie się nie myje. Śmieje z niego się rodzinka, co za brudas, ale świnka. Co wyrośnie z niej, nikt nie wie, ale śwince dobrze w chlewie.
Wiesław Drabik. Owca. Była raz owieczka, biała jak chmureczka, co ciągle beczała. Be, jestem za biała. Po co mi kopytka? I tak jestem brzydka. Prosił ją baranek. Przestań. Nie przestanę. Mam brzydki kożuszek. Zmienić kolor muszę. Baran nie zaprzeczył. Owca do dziś beczy.
Wiesław Drabik, Krokodyl.
Co ja wiem o krokodylu? Że krokodyl pływa w Nilu, że ma ogon i to gad, a najchętniej by mnie zjadł. Jaszczur mieszka w ciepłych krajach, zakopuje w piasku jaja, lubi w słońcu się wygrzewać, pływa w wodzie jak pień drzewa. Nie baw się więc z krokodylem, bo ma zęby. I to ile?
Wiesław Drabik, Zając. Ma długie uszy, biegnie kicając. Czy to jest królik, czy to jest zając? O właśnie odgryzł świeżutki pączek, to się rymuje, więc to zajączek. A dwa maluchy, przemiłe trusie, mają tę samą chyba mamusię. Też w trawie skaczą jak dwa koniki, a może jednak to są króliki? Ma żądło i czułki, siada na kwiatuszkach. To poczciwa pszczoła, nie osa, nie muszka. Kiedy zbierze nektar, wprost do ula leci. Pszczoła zrobi z niego pyszny miód dla dzieci.